Mamy finałowe przecieki w Pet Simulator X. Moi drodzy, zapowiada się dość ciekawy update, ale jakby nowych petów nie będziemy mieli. Ale słuchajcie, za to mamy Titanic Corgi, Mosaic Corgi, który będzie jednym z najpiękniejszych Titaników w grze, jak sami widzicie. Mega fajnie to wygląda e, i mega piękny pecik. Moim zdaniem bardzo ładny. Dajcie znać, co wy myślicie, ale to nie wszystko. Słuchajcie, jak go zdobyć? Odpowiedź jest bardzo prosta, trzeba mieć kasę i szczęście. E, Te exclusive hologram Egi, te oferta, ta oferta zostanie usunięta i nie będzie już jej w ogóle w grze. Także no niestety, jest jak jest. Jeżeli ktoś jeszcze chce wydać sobie Robuxy i zdobyć te, te hologramowe pety, to ma jeszcze okazję, bo to jest, zaraz będzie usunięte. Zresztą tu zobaczcie, czas jest licznik z odliczaniem i to zostanie usunięte. Będziemy mieli właśnie do wy- wygrania coś takiego. Szkoda, że nie jest to darmowy Titanic, jest tylko to pet za Robuxy, ale mimo wszystko bardzo ładnie się prezentuje. Dodatkowo tak wygląda to te nowe, ekskluzywne jajko wraz z petami. Co ciekawe, są trzy te normalne pety ekskluzywne, więc brakuje gdzieś jednego. Być może będziemy mogli go jakoś zdobyć, ale naprawdę musicie przyznać, że te mozaikowe pety bardzo ładnie wyglądają. Tutaj mamy jeszcze te zwierzaczki z przybliżenia. Bardzo ładnie to wygląda, mega fajnie i bardzo się cieszę, że coraz te piękniejsze są te pety. Naprawdę te wizualnie to ładnie wygląda. Zobaczymy, jak będzie to w grze wyglądało. Mamy też potwierdzenie. <clears throat> Mamy zwykłego Easter Yeti i mamy Huge Easter Yeti. Jeszcze nie wiemy, w jaki sposób go zdobędziemy, ale wiele wskazuje na to, że jeszcze wielkanocny event pozostanie i miałoby to jednak byłoby to bardzo konkretne rozwiązanie i ma ręce i nogi, ponieważ jak wiecie, nie dostaliśmy żadnych darmowych petów z darmowego jajka za waluty, tylko będzie tutaj ekskluzywne, więc pewnie ten event jeszcze zostanie. Dodatkowo będziemy mieli kolejną rangę Pet Celestial. Pet Overlord to jest jedna, a ten Pet Celestial to jest następna. Mamy też kolejne boosty, Triple Diamonds, który podwaja, potraja nam ilość diamentów. To są loot bagi, które będziemy mogli sobie tutaj zdobyć wraz z niszczeniem diamentowych obiektów, które się niszczy. Mamy też dużą skrzynię diamentową, z której będziemy sobie farmić diamenty. Bardzo fajnie. Co ciekawe, tak wygląda ta jaskinia. Mega fajne to przejście jest i mega fajnie będzie wyglądał ten świat. Co ciekawe, mamy tutaj e, Paradise Cave, więc w tym Paradise e, jakaś tutaj po prawej, jak zauważycie, po prawej, ja to jeszcze poszerzę, zobaczcie sobie. Tu jest wejście do jakiejś jakby takiej hawajskiej, widzicie, jest tutaj tiki, mamy też palmy, być może będą jakieś pety tutaj, kto wie, zobaczymy.
Mamy też wejście do kopalni, mega fajnie to wygląda, bardzo ładnie wizualnie jest dopieszczone. Mamy też widok, ikonkę teleportu, no i na sam koniec ikonkę gry, więc naprawdę aktualizacja zapowiada się wyśmienicie. Na pewno będzie to fajna aktualizacja dla graczy, którzy nie wydają pieniędzy, nie wydają robuxów, będzie to free to play, ponieważ będziemy mogli sobie farmić diamenty. Prawdopodobnie jeszcze tu taka porada, korzystajcie, bądźcie w czasie aktualizacji w grze, ponieważ zawsze na początku aktualizacji, jak ona zostanie wprowadzona, to potem jest najwięcej takich niedopracowanych rzeczy i można zdobyć bardzo dużo diamentów, więc liczę na to, że będzie jakiś, no wiem, nie powinienem liczyć na jakieś błędy, no ale zawsze się zdarzają, więc może zdobędziemy więcej diamentów. Chociaż minus jest tego taki, że prawdopodobnie jeżeli chodzi o, popatrzcie, tutaj dostaję tylko bardzo mało tych diamentów. Minus jest tego, wiecie jaki? Mianowicie, że będziemy z diamenty, cena petów pójdzie do góry, więc to jest taki minus, bo dużo będzie diamentów, więc ludzie będą więcej chcieli za pety. No nic, widzimy się w aktualizacji. YouTube jakimś cudem polecił ten film tobie, więc kliknij w niego, obejrzyj koniecznie, bo jak poleca, to musisz, nie? To film ode mnie, jak chcesz więcej, to klikaj. No klikaj, klikaj.